Halo, halo, dzień dobry, witam teraz Skorpiony na energii ogólnej w maju. Sprawdzimy, co może do nas przyjść, praca, finanse, karta rady, na co uważać. Karty są przygotowane, potasowane i możemy odkrywać. Energia ogólna. Dziewiątka mieczy. Ciężka energia to jest energia w maju. Możecie mieć skłonność do siedzenia po prostu w głowie, czyli problemy, które przyjdą być może w maju, w Waszej głowie one będą rosnąć do rangi <clears throat> olbrzymich, a tak naprawdę one nie będą takie trudne do pokonania. Wystarczy po prostu będzie chwileczkę pomyśleć, ale słuchajcie, może Wam trochę to trudno przyjść, że możecie być tacy no, uwięzieni w tej głowie, w tych swoich, w cudzysłowie, koszmarach. Niektórzy mogą mieć w maju taką skłonność do popadania w taką może trochę bezsenność, depresję. No nic, zobaczymy, co dalej. Będziemy podsumowywać. Co miłego się wydarzy? Kapłan. Pięknie. Z miłych rzeczy, no to będziecie się kierować własną intuicją, swoją wolą, mądrością, wiarą i takim zaufaniem na dobre jutro. I to przyjdzie, słuchajcie. Będziecie kreować to. Zobaczymy. Co w miłości? As denarów i dziesiątka buław. Słuchajcie, pięknie. Z jednej strony szansa na wspaniałe uczucie, na dobry początek, może na wzniesienie się na wyższy poziom z osobą, z którą jesteście, albo po prostu odświeżenie tego, ale z drugiej strony dziesiątka buław, czyli potrzeba wypoczynku. Może po prostu skorpiony czują się zmęczone odpowiedzialnością finansową za rodzinę, za dom, ale z drugiej strony, mimo tego zmęczenia, mają tutaj szansę na coś pięknego albo na zmianę na coś lepszego niż było do tej pory. Może <clears throat> będziecie pracować nad tą relacją i trochę się tym zmęczycie, a dla niektórych po prostu praca jako taka będzie Was męczyć i będzie ona się być może przekładała trochę na życie uczuciowe, ale niemniej jednak jest as denarów. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze, bym powiedziała.
Rodzina, przyjaciele najbliżsi, królowa mieczy. O, macie kogoś w otoczeniu, może to być kobieta, nie musi. Jakąś osobę, która jest bardzo asertywna, która broni jakichś tam swoich racji, swoich praw. Bardzo taka intelektualna, mądra, mało uczuciowa, dojrzała, na pewno niezależna. W maju taka osoba, jeśli jeszcze się nie pojawiła, to się pojawi, a może jest z Wami cały czas i jakoś bardziej będzie miała wpływ na Was. Praca i finanse. O, król denarów, no to super. Macie bezpieczeństwo finansowe, stabilizację, sukces materialny. Tutaj znajdą się osoby na wyższym stanowisku albo dostaniecie awans na to wyższe stanowisko. Na co uważać? Siódemka mieczy. Słuchajcie, uważajcie na to, żeby nie rzucać słów na wiatr, tak? Żeby nie oszukiwać, nie kłamać. Nie obiecywać jakiegoś planu, którego nie będziecie w stanie później dotrzymać. Rada? Pustelnik. No i pięknie. I to się, słuchajcie, wszystko trzyma, łącznie z tym, co tutaj jest. Rada jest taka: poszukaj prawdy w sobie, nie siedź uwięziony w tej głowie, nie wyolbrzymiaj problemów. Naucz się z poprzednich doświadczeń, wyciągnij wnioski, odpocznij, może w samotności, pomyśl, a znajdziesz odpowiedź. Znajdziesz odpowiedź na rozwiązanie ewentualnych problemów, które nie są takie straszne. No i pięknie. Zaczęło się może troszkę groźnie, a skończy się super. Jaki mamy aniołek? O, zaufaj swoim uczuciom. No i pięknie. No i to się znowu jakby, <clears throat> przepraszam, jakby, no łączy się w całość. Zaufaj sobie, a znajdziesz rozwiązanie. Pięknie. Bardzo dziękuję Skorpionkom za uwagę. Wszystkiego dobrego w maju i słyszymy się niebawem. Pozdrawiam, cześć.